W rejonie ulicy Marii Konopnickiej, gdzie odkryto średniowieczne piwnice, ma powstać budynek usługowo-mieszkalny. Jak wynika z informacji podanych przez portal investmap.pl, inwestorem jest firma PRP Świdnica. Prace jeszcze we wtorek szły pełną parą, aż do momentu interwencji mieszkańców oraz radnego Mariusza Barcickiego. Zgodnie z prawem ten, kto w trakcie prowadzenia robót budowlanych lub ziemnych odkrył przedmiot, co do którego istnieje przypuszczenie, iż jest on zabytkiem, jest zobowiązany wstrzymać natychmiastowo pracę, zabezpieczyć teren i niezwłocznie poinformować o tym właściwego wojewódzkiego konserwatora zabytków.
Z tych obiektów, które zostały odsłonięte na tą chwilę, jest spora liczba gotyckich piwnic i no, winno być to chronione prawem. Powinien być tutaj nadzór konserwatorski i archeologiczny. Jak widzimy, nie ma nikogo. Wczoraj taka sytuacja była. Również dzisiaj, gdy przyszedłem z samego rana, były prowadzone prace bez nadzoru archeologicznego. To jest niedopuszczalne.
Po poinformowaniu Urzędu Ochrony Zabytków we Wrocławiu oraz Biura Ochrony Zabytków Urzędu Miasta Świdnicy roboty wstrzymano. Obecnie trwają tam prace archeologiczne.
Rozpoznanie nasze ma na celu stwierdzenie, czy te relikty odkrywane wytrzymają obciążenia statyczne dla projektowanego tutaj budynku. Ale w tej materii ma się wypowiedzieć konstruktor i dla celów konstrukcyjnych my to w tej chwili robimy. I to jest pierwszy etap rozpoznania. Jeżeli na tym etapie zostaniemy i konstruktorzy stwierdzą, że to się nadaje jako fundament przyszłego obiektu, zostanie to wszystko przykryte płytą, oczywiście po wcześniejszym odpowiednim zadokumentowaniu i opracowaniu.
Mariusz Barcicki wspomina, że w latach 70. były prowadzone na tym obszarze prace budowlane. Znaleziono wtedy wiele cennych historycznych przedmiotów.
Wtedy jeszcze jako taki młody dzieciak z grupą kolegów prowadziliśmy na dziko takie badania, bym powiedział, archeologiczne jako dzieci. Odkryliśmy, proszę pana, szablę z XVIII wieku z napisem Schweidnitz, pamiętam jako dziecko. Jeden z kolegów znalazł 20-markówkę w złocie. Koledzy natrafili na skład wina w pięknych sygnowanych butelkach z 1848 roku z taką piękną cesarską koroną. Następnie mnóstwo ceramiki, figurek, starych wazonów, starej porcelany, tym sięgającej do średniowiecza.
Archeolog na miejscu budowy pozostanie do końca tego tygodnia, aby zbadać i zabezpieczyć teren. W tym czasie sporządzony zostanie przez niego raport na temat stanu odkopanych piwnic.